Hejo, hejo! Dzisiaj przetestujemy slajmy z LOL Surprise, a w środku są jakieś laleczki, więc koniecznie zostawcie łapkę w górę i zaczynamy! Hej, hej, witam Was z bliska. Dawno testu slime'ów nie było, co nie? Więc dajcie znać, czy byście chcieli więcej i częściej, bo mam dużo różnych fajnych slime'ów na oku i dzisiaj będą takie giganty slimy, wiadereczka. W środku, jak widzicie, lalki LOL Surprise, no i mam 6 różnych kolorów, 6 różnych lalek. Tak wygląda tutaj opakowanie na zewnątrz. No to zaczynamy otwieranie. Tym, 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 tym. Wow, jakieś bąbelki nam się tutaj zrobiły na samym początku. Fajne takie, krystaliczne, bardzo mi się podobają. No i jak widzicie, jest bardzo dużo tego płynu, tego slajma w środku. No i ja kupiłam wszystkie kolory, jakie były dostępne, więc po prostu na początku myślę, że fajnie byłoby to wyjąć. Troszeczkę tak się rwą, ale myślę, że jak fajnie to zaraz rozpracujemy w rękach, to nam się wszystko ładnie uformuje i już tutaj nasza lalka nam się zbliża. Wow! Tutaj jest razem z nami. Wszystko wyciągnęłam z pojemniczka, ładnie to wyszło. A teraz chciałabym wydostać stąd moją lalkę, bo wygląda, jakby się troszkę popłakała, jak widzicie, przez ten cały płyn. Ale myślę, że zaraz będzie git. Czyli tak ona wygląda, niebieskie gadki, różowe włoski. No i jak na podróbkę to całkiem ładnie. Lil Sister, ja mam u siebie na kanale bardzo dużo filmików z podróbkami, więc wpadajcie, oglądajcie. LOL Surprise, GramPaula, podróbki, wpisujcie i oglądajcie. I teraz ją schowamy do środka, ale będzie ekstra czadowo, co? Wow, super, bardzo mi się podoba ten slime, bo jest naprawdę ogromniasty, tak jak to widzicie. Naprawdę gigant, gigant. Chowam go do środka, bo czas na kolejny kolor. Trochę mi na łapkach tego zostało, jak widzicie, więc muszę to pozdejmować i lecimy dalej. To teraz przyszedł czas na niebieski kolorek, jaki jest wasz ulubiony, bo ja bardzo lubię różowy, ale niebieski też jest spoko i mamy tutaj lalkę. Nie podglądamy, tylko otwieramy. Przechodzimy do dołu, żebyśmy mieli tutaj wgląd na naszego slajma i szybciutko wyjmujemy, co w środku jest. Powiem Wam, że jeśli chodzi o zapach, nie jest jakiś rewelacyjny, trochę mi śmierdzi octem, a czasami bywały takie slajmy, które miały fajne zapachy. Tu w ogóle wygląda, jakby ta lalka miała włosy czarne, ale to przez ten slime i pewnie przez mój żółty stolik też. O, żółty, żółty, kto dotrwał do tego momentu odcinka, niech pisze. Czy ona jest w ogóle w jakieś kropki, w jakieś piegi? Zaraz się tego dowiemy. Tylko muszę ją fajnie wyciągnąć, a kolor niebieski jest bardzo fajny, bo jest taki turkusowy, a jak się położy tutaj, to wygląda jak zielony. Ekstra, co? Fajnie się nagrywa na żółtym stoliku, bardzo mi się to podoba. A zielonego slajma nie mamy, więc bardzo dobrze, że wyszedł nam nowy kolor. I tak wygląda nasza dzidzia. Ze smoczkiem nawet jest, no nie wierzę. Dobra, szybko ją tutaj wyciągamy z tego, żeby nam nie płakała, nie sikała tym slime'em i zaraz Wam ją pokażę. Tak się przedstawia i ma tutaj jakieś kropki. Może ona jakaś chora, no nie wiem, ale trochę niedorobiona, bo widzicie, kolor farby zszedł jej z oka i z brwi.
Ale może to dlatego, że w tym slajmie leżała. To mnie ciekawi. Czy wy robicie dalej slajmy? Czy chcecie, żebym w ogóle zrobiła taki odcinek, jak sama robię slime, a nie tylko testuję? Bo mam nawet całkiem ciekawy pomysł, więc może, kto wie. I tak wygląda mój slajmik. Uwielbiam się tym bawić. Już zapomniałam, jak to jest, a teraz wygląda, jakby tutaj były takie bąbelki, jak w wodzie. No ekstraśnie po prostu. Chowamy i lecimy dalej. Patrzcie na wiaderko, a ja ją tutaj do środka zanurzam. A, <laughs> jak nurek po prostu. Śmiesznie, co? Slime numer 3, czyli ten zielony. Widzimy, tutaj będzie chyba jakaś złotowłosa albo blondynka. Kto wie, kto wie. No, a jednak był zielony, ale jestem szczupak, no nie wytrzymam. Ja otwieram, a my zaraz zobaczymy, jak on będzie wyglądał na tym niebieskim stoliku. Póki co wygląda jak taka żaba, żabeczka, żabunia. I to mi się podoba, więc musimy go wyciągnąć. O, z kształtem razem wyleciał, jak babka. Babko, babko, udaj się. Jak się nie udasz, to cię zjem. Pamiętacie jeszcze inne takie rymowanki do piaskownicy? Ja sobie go tutaj tak rozciągnę i on tu przejmuje kolor stolika, taki neonowy się robi. Wygląda w ogóle, zobaczcie, jak liść palmy. Gdzie się wybieracie na wakacje? Piszcie koniecznie, bo ja jeszcze nie wiem. Póki co moje plany na wakacje to nagrywanie dla Was filmików, bo codziennie filmy w wakacje się pojawiają. I uwaga, tak wygląda moja dzidzia. Proszę bardzo. Złote włoski, bardzo fajnie wygląda. Podoba mi się, powiem Wam. Jeszcze tylko troszkę muszę slajma z niej wyjąć, ale jest całkiem spoczy. Ja tymczasem jeszcze trochę moim slime'em się pobawię. Pamiętajcie, że na kanale jest dużo odcinków ze slime'ami, z moją kolekcją slime'ów, więc jak chcecie nową kolekcję, to piszcie, bo myślę, że jakbym tak zaczęła otwierać i testować kolejne slajmy, to by było dużo różnych nowości i byłoby z czego nagrywać, więc tak wygląda mój slajmik. Wkładam go do opakowania. Tutaj on w środku jest. Fajnie w ogóle sam leci, widzicie, ja wcale tego nie dotykam. Troszkę to oddalę i teraz możemy włożyć naszego nurka, więc zobaczcie z tej strony. Uwaga. Wow, w ogóle wygląda, jakby była o wiele większa przez to opakowanie, co nie? I tak Wam powiem, że jeszcze mamy tutaj dużo różnych slime'ów, ale na dole są takie inne wielkie makaroniki. Chcecie, żeby je otworzyć, bo w środku są niespodzianki w ogóle ukryte przez producentów. Ja tam nic nie wkładałam. No i teraz czerwony. Czerwony zapowiada się obiecująco. Jak widzicie, laleczki to nie są powtórki, ale póki co nie widzimy jej twarzy, więc musimy szybko to otworzyć. Czerwony, czerwoniutki, otwieramy go. Myślę, że tutaj na tym stoliku może trochę wyglądać jak pomarańczowy. O, jak pajęczyna to leci. No dobra, no to teraz patrzymy. Dziewczynka tutaj, widać jej oczka. Zaraz dowiemy się, jak ona wygląda. Mega mi się to podoba, że zrobili coś takiego w slime'ach, coś innego, ale tak jak mówię, tych, co za nami stoją, też będą jakieś niespodzianki.
I pięknie. O, tutaj zobaczcie, fajowo. Ale ja tymczasem tak się pobawię i już nam wychodzi nasza laleczka. Tu ją postawię, a jeszcze my rozciągniemy tego slajma, który jest po prostu cudny. Wygląda jak taka czerwona oranżada, nie pamiętam jak one tam się nazywały, ale pewnie wiecie, o co mi chodzi. Wow, albo jak cukierki, landrynki z musującym nadzieniem. To też może być, to może pasować. Tu mi się takie pierścienie zrobiły. <laughs> Śmiechowo. No to sprawdzamy teraz naszą laleczkę. Powiem wam, że ma jakieś dziwne oczy, za dużo białka tutaj. Tak jakby patrzyła do góry albo miała jakiegoś zeza, no nie wiem. Różowe gadki, fajnie domalowana. Powiem wam, że bardzo ładnie wygląda. I ten słodziutki kucyczek malutki na górze, no po prostu hicior. Także ją tutaj wsadzam, zatopię ją i tak ją właśnie włożę do tego pudełka z powrotem. Zobaczcie, czy ona tutaj razem poleci. A, wypadła! Muszę ją jeszcze od razu, od nowa chyba wrzucić. I uwaga, patrzymy na nurka. Może tutaj w tym kolorze ciężko być widać, ale mam nadzieję, że coś zobaczyliście. Jest, pływa, stopę wystawiła, suszy stópkę. Czas na fioletowy. I jest tu lalka z fajnymi koczkami, ale ładny fiolet, no mega, co? No to lecimy, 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 lecimy i mamy otwieranko tutaj w tym miejscu. Taki trochę przezroczysty bym powiedziała ten slajmik, ale zobaczymy, jak nam wypłynie, jak będzie wyglądał. Świetny kolor, wow. Chodź tutaj, chodź! Patrzcie, nie chce wyjść. O, wyskoczył. Tutaj nie wygląda za ładnie, jak leży na tym stoliku, ale jak wezmę go w łapki, to już jest po prostu przepiękny. Taki niby przezroczysty, ale kolor ma cudny. Fiolet to też jest jeden z moich ulubionych kolorów, muszę wam przyznać szczerze. No i mamy tu laleczkę z brązowymi oczyskami. A to zrobiła się taka bąbelkowa dziura. <laughs> A wygląda, jakby była pomalowana na fioletowo. A może ona taka właśnie jest? Tak! Ale to jest aż dziwne. Może ten slime ją zabarwił. Czy wy to widzicie? Tą pupkę? Zaraz ją tutaj z tego wyjmę i oczyszczę, ale wydaje mi się, że chyba właśnie jest zabarwiona. To jestem przestraszona. W moich rękach za długo będzie ten slime i będę miała fioletowe ręce? Mam nadzieję, że nie. To tak, jest to straszliwa wieść. To, co się spodziewałam, stało się prawdą. Lalka jest zafarbowana na fioletowo i to być może przez tego slajma nieszczęsnego. Niby fajny slime, niby fajny, ale trochę mnie to dziwi, bo jak widzicie, on wcale takiego mocnego koloru to on nie ma, a tutaj jest taki kolor. Fascynujące. No to szybko, szybko robimy nurka, nurka, płetwo nurka, wkładamy slajma i wrzucamy lalkę fioletową. Dlatego może ona tak się ukrywała tu. Takiej nie było widać przez to właśnie, że ona jest koloru tego slajma. Ale wydaje mi się, że jak tu pływa, to mniej widać, że jest fioletowa. Tego domyślić to się nie mogłam. I następny slajmik przezroczysty, czyli taki fajny luzacki kleik, ale patrzcie, jest naprawdę duże wiadro tego. Ja sobie już otwieram, a wiecie, na jaki pomysł wpadłam, żeby może połączyć ten przezroczysty slime z jakimś innym i zobaczymy, co nam wtedy wyjdzie. Czy wejdzie taki pastelowy kolor, a może kolor się zmieni.
I tutaj, tak jak teraz patrzę na tą laleczkę, to już podobna była, więc całe szczęście, że trafiła nam się tylko jedna powtórka, więc tutaj akurat bym powiedziała, że gicio. A tutaj jeśli chodzi o slajma, to jeszcze cały mi nie wypadł ze środka. Wygląda, jakby był fajny żółty kolor, neonowy, ale taki nie jest. No i ja tak się zastanawiam, z jakim kolorem by to połączyć. Może z czerwonym. Zobaczymy, co się stanie. Więc tutaj jest ten przezroczysty. Ja otwieram teraz ten czerwony i go tutaj wysypię obok. Zobaczymy, czy nam wyleci. Patrzcie uważnie. Chyba wyjdzie bez problemu. O, mamy to. Jeszcze tylko lalkę wyjmę. A, to są takie same w ogóle. To nie wpadłam na to, że to będą dwie takie same lalki. <laughs> Akurat w tych. No i w takim razie lecimy i łączymy. Tutaj już nam się zaczęło łączyć, ale zrobimy to w taki sposób. Ciach, ciach, ciach i ciach. Połączenie dwóch, słuchajcie, oranżat, przezroczystej i czerwonej. Wyjdzie nam taka może malinowa, może taki żółty. Zaraz to zobaczymy, tylko muszę to sobie dobrze rozpracować, ale łatwo nie jest, bo jest naprawdę mega dużo tego. Widzicie, że naprawdę wielkie są te wiaderka. Ja mam też duże łapki, więc może jakby ktoś mniejszy to otwierał, to by wam się to w rękach nie zmieściło. Tak mi się wydaje, że jakby trochę różowy się zrobił, jak się go rozciąga, to widać wtedy. Ale jest taka galareta. Ja lubię takie galaretowe slajmy. Słyszycie, jaki on odgłos wydaje? Śmieszne. Strzela! I bąbelki w środku też się robią. Przedzielmy teraz go na pół, do jednego wiaderka włóżmy i zobaczmy, jak będzie ten kolor wyglądał w opakowaniu. Uwaga. Ciach. Nie no, chyba jest taki czerwony, taki jaki był. Lalkę włożymy. Oj, teraz to w ogóle jest taki kolor, że zrobiła się taka konsystencja, że lalek przez to nie widać. Aż jestem zdziwiona, powiem wam. Może tam za dużo tego włożyłam, teraz tak patrzę po tym opakowaniu. Ale nawet jak ją włożę, to zobaczcie, robimy nurka, nurka, płetwo, nurka. No i mało widać przez to wszystko, widzicie? Dziwne rzeczy tu się dzieją, można to nawet połączyć i zrobić shakera slime'a. Ale się niestety tutaj nie łączą, a pewnie jakbym położyła. O, zobaczcie. Ła, wypływa. Wygląda to jak budyń, ale fajne te bąbelki w środku ma. Nie sądzicie? Mi się bardzo podobają. To który kolor z tych slime'ów najbardziej Wam się podobał? Jestem ciekawa, piszcie w komentarzu. Różowy, fioletowy, niebieski, zielony, czerwony, czy może przezroczysty, którego tutaj już nie ma. A tam z tyłu na opakowaniu widzicie te lalki, które powinny być. Na opakowaniu bardzo ładne, szkoda, że te tutaj, które mi się trafiły, nie miały żadnych takich akcesoriów na główkach, tak jak te. A oto ja i moje slajmy z daleka, te wiaderkowe. Koniecznie wpadajcie do mojego sklepu Glambella, gdzie jest nowy rodzaj boksów z pandą. Jest taki właśnie limitowany i do każdego zamówienia jest zdjęcie z moim własnoręcznym podpisem, więc wpadajcie tam. Na hasło LOL jest 20% rabatu na nową kolekcję i to są moje te wiaderka. I koniecznie, ale to koniecznie zostawcie 5000 łapek w górę I wtedy nagram kolejny odcinek ze slime'ami, jeżeli byście chcieli. Dzwoneczek, subskrypcja, będzie mi bardzo miło, bo dobijamy do miliona i w wakacje filmy codziennie. Pa, pa!